Hej, witam wszystkich. Dzisiaj trzynastego maja. No i mamy rójkę pierwszą. Nie było mnie tydzień czasu, ale tydzień temu nie, pogoda była beznadziejna i nie, nie pozwoliła mi na przegląd gniazda, tylko do zajrzenia w tą dużą miodnię, tam gdzie był czerw przeniesiony. Więc tylko zajrzałem do góry, pościnałem mateczniki. No i pogoda generalnie była przez następne dwa dni słaba. Później niby było słonecznie, ale silny wiatr i tej lotnej pogody było mało. O, teraz już można, no i robię przeglądy po kolei. Sytuacja wygląda fajnie, pokażę później na kolejnym filmiku jak na, dalej jak wygląda, e, jak wygląda ilość miodu i w ogóle co ja teraz robię. Ale wracając do tej rójki, teraz widzicie, rójka wraca z powrotem. E, podczas przeglądania tego ula zaczęła wychodzić rójka. Ściągam, ona była wcześniej na dwa i pół korpusa, ten ul. Ściągam, ściągam małą miodnię, pełna miodu, super rodzinka. Ściągam drugą, dużą rodnię, dużą miodnię, przeglądam ramki, patrzę, pszczoły z ramek do góry uciekają. Mówię, kurczę, no nie. Idzie rójka. No i zaglądam do gniazda, mateczniki zasklepione. I pamiętam, w zeszłym roku ten sam ul się pierwszy wyroił. Nie mogłem go w ogóle opanować tu w nastroju rojowego. Ona, matka normalnie do czerwienia miała miejsce, jest jeszcze, odbudowały czerw, tylko ramki pracy odbudowały yy, węzę. Ramki pracy nie zaczęły budować, dużo miejsca do czerwienia, ale ona jak wpadnie w nastrój rojowy, to już koniec. To jest jakiś, nie wiem, no. Yy, miałem wymienić tą matkę, ale na jesieni yy, no pięknie, pięknie czerwiła, one się super rozwijały, bo tu matka była właśnie ta z, z, nie z rójki, tylko ta, co z matecznika się wygryzła. No ale widać, geny odziedziczyły identycznie. Miałem taką cichą nadzieję, że może się unasienni z czymś bardziej takim <laughs> przyjaznym i szlachetniejszym, że nie będą się tak roiły, no ale widzicie, no ona miodu ładnie przyniosła, no ale teraz wraca. Generalnie trochę popukałem sobie w odkurzacz, w podkurzacz i, i się uwiązały tutaj. No mówię, no wyżej już nie mogę. O, tutaj na tej gruszce już teraz wszystko wraca, ale no w takim no beznadziejnym miejscu, żeby ją ściągnąć, bo tam jest masa tych e, e, takich dzików, e, tych e, odrostów, e, gałęzi. No jakbym miał ją stamtąd ściągać, no to no porażka, no bym zajął mi to <laughs> pewnie z godzinę albo więcej. E, ale jak zobaczyłem, że wychodzi ta rójka, to szybko rozłożyłem cały ul, powyciągałem ramki z, z tym czerwiem, z myślą, że może tą matkę złapię.
yy, gdzieś. Yy, no matka tu jest znakowana, bo ją oznakowałem. Numerem pięć powinna mieć. Była dwa tygodnie temu. Yy, zabrałem im tą dużą miodnię na ten ul sąsiedni, yy, bo tam jest, yy, tam była słaba rodzina, generalnie miałem łączyć dzisiaj, ale widzę, że w dużo, dużo trzeba już odkłady robić, więc poprzekładałem czerwa. Tu się zdecydowałem, że przełożę im cały korpus z tym miodem i z tą pszczołą na ten ul sąsiedni. Odymiłem go e, tylko, e, tylko podkurzaczem, do podkurzacza wsypałem mięty e, i tak to połączyłem i zobaczyłem, że za chwilę coraz więcej pszczoły przybywa, jakiś ruch jest w drugą stronę, że cały, cały czas ta nie tylko pszczoła ubywa, ale, e, ale, ale jakby przybywa jej. No i dałem jej generalnie tutaj tą połówkę węzy. Na górze jest cała połówka miodu, już prawie podsklepiona. Widzę, że teraz ta pszczoła wraca. Wszystkie mateczniki są ścięte, więc pewnie wróci tu matka. No i zacznie czerwić, ale ona idzie w pierwszej kolejności do wymiany. No to już ciekawe, czy gdzieś jeszcze jest, czy ja tą rójkę w zeszłym roku złapałem i ją gdzieś osadziłem. Mam nadzieję, że tutaj, albo może nie będzie taka, taka rojliwa. Eee, dobra, na razie to tyle.